Fundacja Rozwoju Podhala zaprasza do hotelu i spa Bachledówka w Czerwiennem na konferencję, która podsumuje projekt Wspieranie gospodarczego wykorzystania odnawialnych źródeł energii w Małopolsce poprzez budowanie europejskiej sieci współpracy. Podczas konferencji zostaną zaprezentowane osiągnięcia projektu oraz pokazy odnawialnych źródeł energii. Więcej informacji na stronie fundacjapodhale.pl oraz malopolska-oze.pl. Projekt współfinansowany z funduszy Małopolskiego Regionalnego Programu Operacyjnego.
Najszybszy sposób, by cieszyć się ciepłem. Pianka poliuretanowa to ciepły dom w mgnieniu oka. Firma Holbud 600 935 876. Zadzwoń.
Lux System na rynku od 17 lat. Zajmujemy się sprzedażą nowoczesnego oświetlenia LED i innych artykułów oświetleniowych uznanych firm. Wychodząc naprzeciw oczekiwaniom naszych klientów, oferujemy możliwość aranżacji oświetlenia w Państwa domach oraz obliczymy oszczędności przy wymianie oświetlenia z tradycyjnego na LEDowe. Lux System. Wysoka jakość w dobrej cenie.
Dzisiaj w wiadomościach zakopiańska przedwyborcza roszada. Sądowa droga wyborcza. Kickboxing coraz popularniejszy na Podhalu. Witam Państwa, jest piątek, 28 listopada, Mariusz Opyt, zapraszam. Jesteśmy u końca kampanii wyborczej, która zwłaszcza dzisiaj z godziny na godzinę stawała się coraz bardziej zacięta i nieprzewidywalna. Rozpoczęło się od opuszczenia przez zakopiańskiego radnego Andrzeja Hyca swojego ugrupowania Twoje Zakopane, z którego o reelekcję na stanowisko burmistrza stara się Janusz Majcher. Marcin Szkodziński.
Oświadczenie radnego Andrzeja Hyca, które pojawiło się dzisiaj rano na facebookowym profilu, wstrząsnęło opinią publiczną. W oświadczeniu radny informuje o wyjściu z klubu Twoje Zakopane, które popiera Janusza Majchra. Radni, którzy stanowią opozycję względem Janusza Majchra, twierdzą, że wszystko jest spowodowane zachowaniem burmistrza.
Do większości po prostu ludzi doszło to, co się dzieje w tym mieście, jaka jest polityka tutaj prowadzona, że po prostu Janusz Majcher serwuje po prostu wszystkim po kolei stek kłamstw, nie? I to już dochodzi tak samo do radnych z jego obozu.
Radny Zbigniew Szczerba przewidywał, że jego kolega Andrzej Hyc będzie chciał odejść z klubu Twoje Zakopane, jednak zaskoczył go czas, w jakim pojawiło się oświadczenie.
W pewien sposób zaskoczyło, że się pojawiło w tym momencie. Nie ukrywam, że myślałem, że jakby nie będzie to miało związku z kampanią. Myślę, że nie miało, tak, nie taki był cel, aby zaistniało właśnie w tym ostatnim momencie kampanii. Niestety tak się stało, że te 2 dni przed wyborami Andrzej podjął decyzję o tym, żeby takie oświadczenie wystosować.
Sposób i czas, w jakim odchodzi radny Hyc, wiele osób odbiera jako wbicie noża w plecy Januszowi Majchrowi. Sam burmistrz do sprawy podchodzi z dużo większym dystansem.
Z Andrzejem rozstaliśmy się w bardzo dobrej, że tak powiem, komitywie. On mówi, że no musi tutaj realizować inne poglądy, inne działania. Ja to rozumiem. Andrzej jest no, bardzo blisko rodziny Byrcynów, bo sympatyzuje z córką pani Bożeny. I ja go rozumiem, mając teściową za plecami i narzeczoną w drzwiach, trudno mu podejmować decyzje kontrowersyjne wobec tej rodziny.
Jak powinniśmy odbierać oświadczenie, które tak bardzo wstrząsnęło Zakopanem i dlaczego pojawiło się tuż przed drugą turą wyborów? Udało nam się skontaktować z radnym, który bardziej naświetlił całą sytuację.
To jest decyzja, która się, że tak powiem, torowała od kilku, że tak powiem, lat, narastała. To, że ja byłem niezadowolony w stosunku do burmistrza Majchra wewnątrz Rady było widać, wystarczy zapytać kilku radnych, przynajmniej z mojego obozu, albo przynajmniej z obozu Platformy, jaki dawałem wyraz i niezadowolenie na wewnętrznych spotkaniach, co komunikowałem burmistrzowi odnośnie projektów, a zwłaszcza w zakresie promocji. Dlaczego się to w tym momencie stało? Dlatego, że tylko w tym momencie mogło być takie tąpnięcie, jeżeli chodzi o tą kwestię. Takiego wydźwięku by zupełnie nie było już po, niestety.
Pomimo odejścia z klubu radny zapowiada chęć współpracy, gdyż poglądy radnych i burmistrza z tego klubu są mu bardziej bliskie niż innych klubów.
Dzisiaj o godzinie 15 w Urzędzie Gminy Szaflary odbyła się pierwsza sesja nowo wybranej Rady Gminy Szaflary. To pierwsza sesja gminna w powiecie nowotarskim. Piotr Twardowski.
Już na samym początku sesji padł wniosek grupy radnych o przerwaniu jej do najbliższego poniedziałku. W kuluarach mówiono, że to nieporadne zebranie, bo tuż przed drugą turą wyborów, a obecność na sali wciąż urzędującego wójta Stanisława Ślimaka może deprymować nowych radnych i wpływać na ich decyzje negatywnie.
Zdecydowaliśmy się na taki wniosek, ponieważ uważamy, że powinno to być w zdrowej atmosferze, już po wyborach, gdy emocje opadną. Jednak uważamy, że nie sprzyja to dobrze do demokracji dzisiejsze zwołanie sesji, które, tak jak wiemy, komisarz wyborczy zarządził w Nowym Sączu na dzisiejszy dzień.
Sesja cieszyła się dużym zainteresowaniem mediów i to nie tylko przez pryzmat jej pierwszeństwa na Podhalu, lecz w związku z oskarżeniami kandydata na wójta Szaflar Stanisława Ślimaka, który w płatnej publikacji na jednym z lokalnych portali internetowych sugerował, że nasza koleżanka dziennikarka i redaktor naczelna portalu Podhale Region Beata Szkradzińska miałaby celowo podawać nieprawdę i wprowadzać w błąd czytelników Gazety Krakowskiej, podając błędne dane wyników głosowania w pierwszej turze wyborów na wójta Szaflar bądź wpływając na błędne ich podanie. Urzędujący jeszcze wójt nie chciał z nami rozmawiać, uważając, że jego obowiązkiem tego dnia jest dopilnowania porządku przeprowadzenia sesji.
W życiu nie pracowałam w Gazecie Krakowskiej, no miło mi, że tak wójt myśli, no szkoda, że nie śledzi mojej kariery zawodowej.
Natomiast no, jest to dla mnie trochę śmieszny zarzut, że mam taki wpływ. No, być może, nie wiem, mam większy wpływ niż przewodniczący, nie wiem, komisji wyborczej, prawda, na ilość głosów. Tak mi się wydaje, że chyba o to chodzi. Dlatego jest to dla mnie śmieszne i myślę, że wójt będzie musiał to sprostować.
Nasza redakcja stanowczo protestuje przeciwko takim wrogim atakom na wolność mediów.
Na pewno nie popuszczę, bo to jest po prostu zamach na wolność dziennikarzy i na wolność słowa w Polsce. Nie wiem, dlaczego tu się tak stało w Szaflarach akurat.
Jakie kroki?
No, kroki prawne. Jeśli wójt będzie chciał, no to się spotkamy w sądzie po prostu.
Ostra końcówka kampanii wyborczej trwa również w Nowym Targu. Komitet Wyborczy Wyborców Nasze Miasto, z którego ramienia o fotel burmistrza ubiega się Grzegorz Watycha, wysłał dzisiaj do mediów oświadczenie, w którym zarzuca Pawłowi Liszce podawanie nieprawidłowych informacji, jakoby że przed drugą turą wyborów Paweł Liszka miał być przymuszany do poparcia na rzecz kandydata KWW Nasze Miasto. Sprawa ma być skierowana do sądu. W związku z tym oświadczeniem swoje oświadczenie o godzinie 18:50 przesłał mediom Paweł Liszka. Komitetowi Grzegorza Watychy zarzuca zniesławienie i podawanie kłamliwych informacji. Żąda wycofania oświadczenia Komitetu Nasze Miasto. W przeciwnym razie zgłosi sprawę do sądu z pozwem o ochronę dóbr osobistych.
113 zawodników i zawodniczek z całej Polski, 32 kluby i 2 dni walk w hali Gorce w Nowym Targu. Tak w tym roku prezentował się Puchar Polski Seniorów i Juniorów w Formule K1. Zapraszamy na relację. Impreza co roku odbywa się w innym polskim mieście. Tym razem zawody przeniosły się do Nowego Targu, a to ze względu na wszystkie osiągnięcia, którymi może pochwalić się Nowotarski Klub Sportów Walki Hoły Team. To właśnie on podjął się trudu organizacji.
Jeden z moich chłopaków jest w kadrze, to już jest drugi, bo pierwszy to był, dostał się do kadry juniorów, teraz mam w kadrze low kicka Filipa Bieniasa. No, z każdych praktycznie zawodów, na jakie jedziemy, przywozimy medale. Mamy też na swoim koncie wygrane walki zawodowe. Zapraszają nas chętnie również na galę.
Mimo że zawody mają charakter amatorski, to do stolicy Podhala zjechała czołówka Polski w K1. Na ringu stanęło też wielu zawodników z Podhala, co świadczy o tym, że ten sport zdobywa coraz więcej miłośników.
Ogromną, dobrą robotę, jeśli chodzi o sporty walki, zrobiło KSW. Dzięki temu zrobiła się moda teraz na te sporty uderzane i odczuwamy to również na sekcjach. Mamy dużo młodzieży. Ja mam trzy grupy, zarówno młodszych, starszych i dorosłych. Także no, naprawdę zrobiło się to modne.
Walka na ringu trwa zaledwie 6 minut, ale jest to 6 minut tytanicznego wysiłku, który wymaga nie tylko woli walki, ale też opanowania techniki i odporności psychicznej.
Niektórzy po prostu ludzie, którzy przychodzą oglądać zawody, w szczególności na przykład K1, nie rozumieją zasad, nie wiedzą, że nie jest to jakieś tępe lanie się po łbach, tylko zawodnicy tutaj muszą wykazać się bardzo dobrym opanowaniem technicznym, o którym mówiłem, i Tutaj to nie jest dowolne uderzanie w ten sposób, bo jeżeli zawodnik jest nieprzygotowany technicznie czy kondycyjnie, jego przeciwnik od razu by go pokonał przez KO, także oni muszą naprawdę być bardzo wytrenowani.
Sport ten na pierwszy rzut oka wygląda na pełen agresji ze strony zawodników, jednak jak podkreśla sędzia główny zawodów, w rzeczywistości tak nie jest, a postrzeganie kickboxingu w ten sposób wynika z nieznajomości zasad tego sportu.
To nie są ludzie agresywni, wielu z nich to bardzo dobrzy studenci. Mogę tutaj przywołać osobę na przykład Marka Piotrowskiego, naszego mistrza świata, który był bardzo dobrym studentem. Wielu funkcjonariuszy różnych służb mundurowych również trenuje kickboxing, w szczególności formułę K1. Także to nie są ludzie jacyś agresywni, nie są to szkoły bandytów, dla bandytów, przygotowanie do jakiejś pracy w jakiejś mafii. Nie, jak najbardziej są to normalni, opanowani zawodnicy, bardzo grzeczni, bardzo inteligentni, bardzo grzeczni, bardzo kulturalni.
Nowotarżanie podczas tegorocznego pucharu zdobyli aż 12 medali. Wśród nich zabrakło niestety złotego, ale nic straconego. Za rok przecież kolejne zawody, a utalentowanych zawodników na Podhalu nie brakuje. I to już wszystko na dzisiaj. Na koniec chcemy jeszcze Państwa zachęcić do udania się w niedzielę do lokali wyborczych i zgodnie z poczuciem obowiązku obywatelskiego wzięcia udziału w wyborach. Spokojnego weekendu i do zobaczenia.
Lux System na rynku od 17 lat. Zajmujemy się sprzedażą nowoczesnego oświetlenia LED i innych artykułów oświetleniowych uznanych firm. Wychodząc naprzeciw oczekiwaniom naszych klientów, oferujemy możliwość aranżacji oświetlenia w Państwa domach oraz obliczymy oszczędności przy wymianie oświetlenia z tradycyjnego na LEDowe. Lux System. Wysoka jakość w dobrej cenie.
Fundacja Rozwoju Podhala zaprasza do hotelu i spa Bachledówka w Czerwiennem na konferencję, która podsumuje projekt Wspieranie gospodarczego wykorzystania odnawialnych źródeł energii w Małopolsce poprzez budowanie europejskiej sieci współpracy. Podczas konferencji zostaną zaprezentowane osiągnięcia projektu oraz pokazy odnawialnych źródeł energii. Więcej informacji na stronie fundacjapodhale.pl oraz malopolska-oze.pl. Projekt współfinansowany z funduszy Małopolskiego Regionalnego Programu Operacyjnego.
Najszybszy sposób, by cieszyć się ciepłem. Pianka poliuretanowa to ciepły dom w mgnieniu oka. Firma Holbud 600 935 876. Zadzwoń.